Bardzo się cieszę, że tą drogą, za pośrednictwem tego środka masowego przekazu mogę przekazać najlepsze pozdrowienia i życzenia mieszkańcom Gniezna i wszystkim, którzy z Gnieznem są związani, a niekoniecznie w Gnieźnie spędzają codzienne swoje życie, gdziekolwiek są. Składam im najlepsze życzenia zdrowia, błogosławieństwa Bożego i wszelkiej pomyślności, a przede wszystkim pokoju, który płynie z tajemnicy betlejemskiego żłóbka. Niech będą to święta rodzinne, pełne miłości, życzliwości i tego wszystkiego, co nam pomaga być bardziej człowiekiem na wzór Jezusa Chrystusa, który narodził się 2013 lat temu w Betlejem. Tego życzę wszystkim, których wspomniałem na początku, i przy tej okazji także najlepsze życzenia noworoczne. Niech pokój, błogosławieństwo Boże i światło betlejemskie oświeca naszą drogę i czyni ją piękniejszą, a nas bardziej ludźmi otwartymi na drugiego człowieka. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.